I bardzo słusznie, i bardzo słusznie, bo
I to...
I nikt nie przewiduje wojska wykorzystania do...
wojsko, wojsko chyba też...
Między innymi mieści również to, o czym pan wcześniej mówił, ta Gwardia Narodowa, która również w Stanach jest formacją jak gdyby no taką używaną w poważnych sytuacjach wewnętrznych, typu jakieś zamieszki, typu jakiś kataklizm, typu jakieś trzęsienie ziemi, czy no u nas chyba nie, na szczęście nie będzie, duży pożar i tak dalej. To są do tego formacje, ale tu bym mi wojska z tym rzeczywiście nie mieszał. W przeszłości różnie bywało. Wojsko i nawet drogi budowało i jakieś koleje, ale to był nadmiar funkcji, jakie przyznano
No,
Ale
wojsku, mi się wydaje.
ale przecież w czasie
przede wszystkim, przede wszystkim, jeżeli można, armii zawodowej nie można tak traktować przez zwykłe kojarzenie zawodów.
Pan, pan, pan major.
Otóż pan pułkownik Skrzypiec, dyrektor wydawnictwa, to nie jest określenie armii zawodowej. Tak samo jak pan profesor z W A T u, to nie jest wykładnik armii zawodowej. Wykładnikiem armii zawodowej jest strzelec zawodowy, mechanik pokładowy. Jest, to są po prostu te pilot, to są te funkcje, które stricte służą armii, a nie wewnątrz armii uzupełniają jej funkcjonowanie.
Czyli jednak wojnie. Czyli jednak wojnie potencjalnej.
Jednak wojna. Drugi raz pan podnosi hasło wojna. W kontekście tego, co wcześniej zostało powiedziane, ja jednak uważam, że głównie czynnik strategiczny decyduje o tym, jaka armia powinna być. Po prostu niewyobrażalnym jest, aby na, w naszym układzie geopolitycznym armia tylko i wyłącznie zawodowa, nawet bardzo mocno uzawodowiona, armia doskonale wyszkolona, mogła jakikolwiek konflikt, który nazywamy wojną, nie potyczką jakąś drobną, graniczną, ale konflikt, który nazywamy wojną, do końca rozegrać. Jest po potrzebne po prostu bardzo silne zaplecze tej armii, bardzo silne rezerwy.
Tutaj się wchodzi w sprawę najważniejszej funkcji armii w okresie pokoju, a to jest po prostu funkcja szkolenia.
Pokoju.
Jeszcze jedna uwaga.
Więc ja może, jeśli można, jeśli panie pułkowniku, warto powiedzieć, sprawa bardzo istotna. Istnieją zagrożenia, które wynikają z faktu przyjęcia jako pewnika, że armia tylko i wyłącznie się do wojny szykuje i zajmuje się tylko i wyłącznie jakby rzemiosłem wojennym. Jest pewne ryzyko, ale chyba wie, i to ryzyko polega na tym, że jakiś, jakąś część potencjału narodowego na co dzień, na warunkach pokoju jakby nie wykorzystujemy, nie w sensie działań ekonomicznych, ale różnych bardzo, edukacyjnych także i tak dalej. To jest kwestia właśnie obywatelskości tej armii. Opomijając już fakt, że niektóre działania w warunkach pokoju, one jakoś uwiarygadniają służbę wojskową, czynią ją bardziej akceptowaną przez społeczeństwo, bo jednak ten żołnierz tam uczestniczący, prawda, w walce z żywiołem powodzi, on uwiarygadnia armię, jakby jej obecność na co dzień. To nie ulega wątpliwości. Ale dlaczego, ja myślę, że chciałem zwrócić uwagę Państwa na to, że wszyscy w zasadzie związani z wojskiem bardzo alergicznie reagują na wszelkie propozycje wyznaczenia armii yy, zadań niezwiązanych z szykowaniem się do wojny, zadań niezwiązanych z tym, co stanowi o istocie armii. Dlaczego? Dlatego, że armia polska ma za sobą bardzo bolesne doświadczenia pełnienia różnych funkcji wewnętrznych. Od policyjnych, prawda, od stan wojenny, grudzień i tak dalej, kiedy zastępowałyby była si siły, prawda, represji i tak dalej.
No stan wojenny trzeba jednak przypomnieć.
Po funkcje czysto gospodarcze, tak jak te budowanie tych dróg, kolei, prawda, gdzie potem tworzono specjalne bataliony, pułki, które z wojskiem już nic nie miały wspólnego, tyle że mundury nosili, a prawda, z kilofem chodzili zamiast karabinem.
Wojska kolejowo-drogowe.
Po funkcje propagandowe czysto, prawda, i różno represyjne czysto, takie były przecież były bataliony te górnicze, nieszczęsne, prawda, gdzie żołnierze formalnie brani do wojska byli właśnie represjonowani poprzez pracę w kopalniach, przez pracę, prawda, w kopalniach węgla czy rud uranu, więc były to funkcje wewnętrzne w państwie. Użyte wojsko zostało do tego rodzaju rozstrzygnięć. I ta armia ma ogromny uraz związany z tymi, z tymi funkcjami. I myślę, że dla spokoju, tak powiem, ducha żołnierzy, dla morale tej armii nie należy dzisiaj oczekiwać takich rzeczy jak użycie armii do zaprowadzania porządku na ulicach, używania armii, nie wiem, do wywożenia, powiedzmy, nie wiem, rozładowania problemów związanych nawet ze strajkami dla zabezpieczenia, prawda, nie wiem, funkcjonowania gospodarki i tak dalej, i tak dalej. Są takie sytuacje w państwie, kiedy trzeba mobilizować wszystkie siły, ale myślę, że póki sprawa nie dochodzi do absolutnych granic wytrzymałości struktur państwa i społeczeństwa, należy zrobić wszystko, żeby nie mieszać porządków. Armia jest do wojny, policja jest do zadań porządkowych, robotnicy są do pracy, prawda, robotnicy do, do pracy w fabrykach, politycy do, do rządzenia albo do wyrzucenia się nadają, prawda, na, zbit, na zbitą twarz.
No, żebym nie dokończył, a pisarza do pióra. Proszę studio o materiał filmowy.
Od szóstego kwietnia do dwudziestego pierwszego czerwca trwa pobór. Komisje lekarskie i powoływane przez władze administracyjne komisje poborowe zakwalifikują i skierują do odbycia zasadniczej służby wojskowej kolejną, na ogół nieszczególnie z tego powodu zadowoloną grupę młodych ludzi. Wcieleni do sił zbrojnych zostaną tylko ci, którzy odpowiadają kategorii zdrowia A oraz ukończyli osiemnasty rok życia. Do odbycia zasadniczej służby wojskowej nadaje się około sześćdziesiąt pięć procent młodzieży. Według ostatnich danych Ośrodka Badania Opinii Publicznej wojsko jest najbardziej godną zaufania instytucją. Jest to opinia aż osiemdziesięciu trzech procent respondentów. Więc co jest przyczyną niechęci do armii ze strony dużej części poborowych? czterdzieści sześć procent młodych Polaków nie jest przekonanych, czy służba ma sens. Wydaje się, że pokutują jeszcze w naszym społeczeństwie opinie o bezsensowności odbywania zasadniczej służby wojskowej oparte o doświadczenia wielu pokoleń. Czy w niedalekiej przyszłości dokonają się zmiany w świadomości naszych potencjalnych obrońców granic? Ze strony Ministerstwa Obrony Narodowej już podejmuje się działania zdążające do bardzo poważnej restrukturyzacji naszej armii. W przyszłości ma ona być oparta tylko o zawodowców. Jest to forma sprawdzona już w kilku krajach, ale trzeba powiedzieć, że niestety należą one do tych najbogatszych.
No właśnie, padło to chyba najważniejsze pytanie. Oczywiście godzimy się na to, że do wojska iść trzeba, ale co zrobić, żeby tę y, pracę, żeby ten obo- zaszczytny obowiązek, zapomnieliśmy czasem tego słowa, y, usensownić. Czego się można w wojsku nauczyć? Czy wojsko jest, czy bywa jeszcze miejscem, które jest na przykład miejscem y, dużej kariery dla człowieka z y, uboższej sfery, czy wojsko jest miejscem, w którym można po prostu zdobyć zawód?
No na to pytanie to chyba najlepiej odpowiedzieli nie my związani niejako mimo wszystko z wojskiem, ale ci, którzy na przykład e, ubiegają się e, o przyjęcie do uczelni wojskowych, a o ile pamiętam, na przykład w ubiegłym roku w Poznaniu było szesnastu na jedno miejsce.
Do szkół chorążych po dwudziestu kandydatów
Śre...
To może ja odpowiem panu.
jest na jedno miejsce.
Ja pan chce.
Proszę.
No nareszcie. Proszę Państwa, tutaj każdego przedstawiano, tam są panowie biali, to są czarni. Ja tam mam moją łańcuchówkę od dawna, o mnie pominął. Jeszcze sam przedstawię, prosto Polak mały. Proszę Państwa, bardzo nie stary. Proszę Państwa, ta dyskusja, którą tu wysłuchuję, z panów w mundurach, to przyjąłem taką dyskusję, że kto ma w domu telewizor, wie, gdzie go włączyć i zna się na telewizji pod względem technicznym, programowym, pod każdym względem. To jest śmieszne. Po drugie, jest taka jedna sprawa, panie, taka uwaga. Jak to było studio o tej ochronie zwierząt, prawda, było około sto osób, jak pamiętam. Prawda, i pan, pan Pańska była zaskoczona, że aż tyle przyszło jak nigdy. Gdzie są ci patrioci? A nasza mi dało w tym studiu, słyszałem takie zdanie jednego pana i drugiego pana, że im się udało w wojsku nie służyć. A ja panu odpowiem. E, proszę pana, nie wiem, ile to z panu ma lat służby. To jest tradycyjnej. Nie wiadomo, co kombatant, bo go nie miałem żadnej, nie miałem i nie będę miał legitymacji kombatanckiej, bo to mnie nie interesuje. Ale jak ja słyszę tutaj niektórych panów, to mnie to po prostu śmieszy. Ja nie wiem, panowie mieli się stanowić w życiu swoim w ogóle i od kiedy śmieszy, że jest bronią. Ja przeleciałem wszystkie stanowiska od podstawowego aż po centralny szczebel, łącznie z wydawnictwami, panie pułkowniku. I gdy pana pytałem, jak rzekłem, że Lwów, to pan się wykręcił pytaniem, a to jest pan, mała, to, to nie jest mała pan, tylko proszę Pełter. Ja patriota, który nie wie, jak, jakie miasto, leży takie miasto jak Lwów, w której czy to wielkości miasta przed wojną, to, to nieważne. Proszę, ja studiowałem w Wacie i moje studia, daj słowo honoru, zaczęły się pować. W latach pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt trzy będzie powiedział, ile tam marnowano pieniędzy, ile ganiano za doktoratami, a ja to sprzęt, który miałem pracować i uczyć na przykład tego młodego człowieka, zobaczyłem dopiero w jednostce obrony powietrznej kraju na Śląsku i raz dywizję, raz dywizję obrony powietrznej Śląskiej.